Witajcie! Przychodzę dzisiaj do Was z kolejnymi nowościami perfumowymi, ale tym razem dla mężczyzn. Nowości roku 2024, na które koniecznie musicie zwrócić uwagę. Mam tutaj, jak widzicie po miniaturce, trzy propozycje i powiem Wam już teraz, że wśród nich jest jeden wielki zwycięzca. Jeżeli Was zainteresowałam, zostańcie koniecznie ze mną. Wiecie, że nie jestem ekspertem od męskich perfum. W ogóle ciężko mnie nazwać jakimkolwiek ekspertem od perfum, ale lubię tak sobie powąchać, potestować i poopowiadać Wam o tym, co czuję, moje przemyślenia na temat konkretnych zapachów. I tak jest też w tym przypadku. Teoretycznie powinnam się do tego filmu lepiej przygotować, wiecie, wejść na strony, poczytać, popatrzeć, ponieważ będziemy mieli dosyć ciekawą sytuację z pierwszą linią. A mowa tutaj o zapachu od Paco Rabanne, jest to Million Gold. Wszystkim się z pewnością kojarzy z One Million. I tutaj nawet taką jedyneczkę w środku macie, ale też coś na zasadzie zera łańcucha. Chodzą różne słuchy na internecie, na YouTubie, czy to było przypadkowe, czy to też nie było przypadkowe, czy jest to kolejny flanker. Ja nie chcę wnikać w te, słuchajcie, szczegóły. Chcę Wam powiedzieć o tym, co czuję, co jest w środku. Może też troszeczkę nawiązać do buteleczki. Zobaczcie, wszystko się niemiłosiernie błyszczy i odbija. Powiem tak, nie jestem fanką męskiej linii, jeżeli chodzi o butelki. Nie byłam również fanką damskiej linii, ale niedawno Wam opowiedziałam o Million Gold for Her, czyli wersji damskiej i tamten flakonik robi furorę. Bardzo mi się podoba. Zresztą też słyszałam, że zmienili je z uwagi na to, że wcześniejszych nie można było napełniać, a te nowe już tak. Nie wiem, jak jest z męską wersją, powiem Wam szczerze, nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia. Okej, dosyć tych mało istotnych informacji. Jaki jest Million Gold for Him? Tak to powiedzmy, po prostu wersja dla mężczyzn. Jest to kompozycja drzewna, ciepłokorzenna <clears throat> i cytrusowa. I jej twórcą jest Quentin Bisch. I powiem Wam, że to bardzo mocno czuć w tym zapachu. Dlaczego? Za chwileczkę. Nutki. Drzewo sandałowe, przyprawy, mandarynka, cedr. Atomizerek na rękę. Właśnie. Wiecie już, dlaczego nie jestem fanką tej butelki. Mężczyźni mają dużo większe dłonie i może Wam jest, panowie, lepiej ogarnąć ten atomizor, ale to jest coś, co mnie tutaj odstrasza. Jaki jest zapach? Ma przyjemne, świeże, lekko aromatyczne, lekko słodkawe otwarcie. Bardzo nowoczesne, bym powiedziała.
Nie odnajduję tutaj jakichś wielkich podobieństw do pierwowzoru, czyli do oryginalnego pierwszego One Million. Powiem Wam szczerze, wydaje mi się, że ten zapach jest po prostu lżejszy, bardziej nowoczesny, bardziej skierowany do takiego użytkownika, nie chcę tutaj powiedzieć młodszego, <laughs> bardziej współczesnego, tak to powiem. I mimo tego, że tutaj nie ma lawendy, mój nos, nie wiedzieć czemu, wyczuwa tutaj tą lawendę, która jest dosyć charakterystyczna dla Paco Rabanne. Nie wiem, jej tutaj w nutach nie ma i ja ją czuję, słuchajcie, zawsze za każdym razem, kiedy ja je testuję, czuję tą odrobinkę takiej delikatnej, słodkawej lawendy. Ale tutaj przede wszystkim, słuchajcie, jest bardzo przyjemnie, bardzo świeżo i to wszystko jest takie niesamowicie wyważone. To jest zapach, który teraz mnie pewnie zakrzyczycie, ale skojarzył się z teriakiem. Teriak, perfumy stworzone przez Quentina Bisch'a dla Lattafy, oczywiście ma totalnie zupełnie inne nuty. Ale perfumy bardzo często kojarzą mi się z muzyką, z melodią. I sposób, w jaki został zrobiony teriak, bardzo mi przypomina sposób, w jaki zostały zrobione te perfumy, ta kompozycja. Gdyby perfumy były melodią, gdyby były muzyką, przypominałyby właśnie tą tonację. <clears throat> I znowu coś się dzieje z moim gardłem, przepraszam Was bardzo, z tą tonacją zapachową. Mam wrażenie, że tutaj wszystko jest idealnie zaplanowane, idealnie dodane, słuchajcie, przeważone, przemierzone, <laughs> przekalkulowane totalnie. <clears throat> Dlatego pod tym względem jest to perfekcyjnie wykonana kompozycja. Jest bardzo uniwersalna. Kojarzy mi się z takim zapachem dziennym, może nawet sięgającym troszeczkę o wieczór. I teraz chciałabym nawiązać do reklamy. Tak jak reklama wersji damskiej bardzo mi się podobała i uważam, że świetnie odzwierciedla tą kompozycję, tak tutaj jest inaczej. Przynajmniej w początkowej fazie tego zapachu, który naprawdę jest bardzo świeży, bardzo uniwersalny, do pracy, na spotkania, gdzie chcecie, naprawdę. Ale później, z biegiem czasu, on staje się troszeczkę mroczniejszy, troszeczkę bardziej tajemniczy, troszeczkę bardziej zadziorny, bardziej charakterny i na pewno z każdą chwilą jest w nim mniej słodyczy. Ktoś tam kiedyś powiedział, że jest to zapach, który przypomina Santal 33?
Nie pamiętam. W każdym razie, jeżeli nie zapomnę, albo tutaj Wam wrzucę zdjęcie, albo wrzucę Wam w opis, który niektórym się kojarzy z takim zapachem ludzkiego ciała i nie przez wszystkich jest akceptowane. I ta opinia bardzo często się pojawia, jeżeli chodzi o tą kompozycję. Ja czegoś takiego, słuchajcie, u mnie nie wyczułam. Było piękne drzewo sandałowe później, naprawdę wszystko absolutnie perfekcyjnie. Także żaden dziwny odór mi się tutaj nie nasunął, nie skojarzył, absolutnie wszystko było perfekcyjnie, ale kiedy będziecie testować, możecie w pewnym momencie coś takiego napotkać. Podobno, mówię, ja nie wiem, tylko słyszałam, także chciałabym delikatnie ostrzec. Jeżeli mieliście problem z Santal 33, ciągle znak zapytania, czy to faktycznie jest ten numerek, możecie czuć podobny delikatny dyskomfort tutaj. Ja jednak uważam, że to jest kompozycja, którą na pewno warto sprawdzić, przyjrzeć się z uwagi na jej nowoczesny, przyjemny, świetnie wyważony, świetnie zblendowany charakter. Także idźcie. Jeżeli nie przeraża Was ten atomizer, <laughs> idźcie i sprawdzajcie. Kolejne. I tutaj, tak jak miałam problem z atomizerem w Million Gold, tak tutaj atomizer jest rzeczą tragiczną. Mowa o A*Men Fantasm. Kolejny flanker, całe szczęście. Chyba po 5 czy 4 latach się pojawił następny od tego ostatniego, który wyszedł na rynek. Ja nie śledzę zapachów od Muglera, zwłaszcza tych męskich, ale kiedyś natrafiłam na oryginalną pierwszą wersję. One powstały bodajże w 97 roku, czyli no sporo, sporo czasu temu i też namieszały jak Angel, <laughs> nasz Angel damski w świecie perfumowym, ponieważ była tam dosyć interesująca, jakby to nazwać, doza, połączenie paczuli z takim gourmandem, taką czekoladką. I ja to również wyczuwam w tej kompozycji. No ale zanim <laughs> zacznę Wam opowiadać, zanim Wam pokażę ten straszny atomizer, akordy. Ciepło korzenne, paczulowe, czekoladowe, aromatyczne i macie tutaj różowy pieprz, bergamotkę, cytrusy, ciemną czekoladę, szałwię muszkatołową i paczulę.
Zanim się rozpędzę w opowieści, ten nieszczęsny atomizer. Może mi się uda psiknąć i Wam pokazać, o co chodzi. Tutaj trochę wyżej. O, dzisiaj o dziwo dobrze. Słuchajcie, chodzi o to, że tu jest guma. I to nie pozwala Wam nacisnąć, nazwijmy to spustu, w odpowiedni sposób. Widziałam, że niektórzy nacinają to tutaj, rozcinają i wtedy już jest wszystko w porządku. Opakowanko, powiem Wam szczerze, też mi się nie podoba. No nie podoba mi się ta stylistyka. To jest taka trochę matowa, na pewno nieprzezroczysta, srebrna gwiazdka, czerń i tutaj ta guma. Nie, to nie jest to, co mi się podoba, ale zapach, zapach. Moi drodzy, zapach już tak. Powiem Wam, że jest obłędny. Bardzo silne, intensywne, aromatyczne otwarcie. Cudowne, po prostu cudowne. Puszczę w powietrze. Czuć od razu piękny różowy pieprz, czuć paczulę taką czekoladkową, bo tutaj też jest też przecież ciemna czekolada. Obłędne. Są też przyprawy, jest szałwia muszkatołowa i ten zapach przypomina mi troszeczkę właśnie dawnego Amena, tego pierwszego, ale na pewno jest bardziej wygładzony, w sensie takim nie jest taki agresywny, bo Amen to jest, słuchajcie, zapach po prostu petarda, mocny, naprawdę mocny, silny, <laughs> nie biorący jeńców. A to jest wersja złagodzona i taki delikatny wydźwięk w nich czujecie. Jest, został zachowany, to jest bardzo dobry flanker, tak mi się wydaje. Sprawdzałam kiedyś Pure Havana bodajże, taka brązowa buteleczka była i one też mi się bardzo podobały. W tej linii jest kilka ciekawych, udanych flankerów. Czy ten taki będzie, czy zostanie okrzyknięty kolejnym dobrym? Ma spore szanse, ponieważ jest naprawdę ciekawy. Otwarcie jest rewelacyjne, mocne, intensywne, pieprzno, szałwiowo, czekoladowo, paczulowe. Naprawdę piękne, wibrujące. I tutaj trzeba uważać, słuchajcie, z aplikacją, ponieważ one naprawdę są mocne. Naprawdę są mocne. Jak wszystko niestety, po pewnym czasie robi się troszeczkę bardziej, znaczy łagodnieje. I one są u mnie takie, bym powiedziała, jeżeli chodzi o trwałość, o męskie zapachy, dosyć poprawne.
Zapach na skórze trwa dosyć długo, bo około 12 godzin, ale traci na tej swojej projekcji z biegiem czasu, a szkoda. I ta końcówka już nie jest taka interesująca i wibrująca jak początek. No też wiadomo, że mainstream jest przeważnie nastawiony na to, żeby zrobić wielki efekt wow. Wiecie, jak ludzie idą do perfumerii, psikają na bloter albo na skórę. Jak będzie to wow, <laughs> no to się decydują. A tutaj wow z całą pewnością jest. Z całą pewnością jest. I powiem Wam, że miałam niesamowitą przyjemność z ich noszenia. Bardzo mi się one podobały. Nie ukrywam, że bardziej niż One Million. One Million jest ciekawym zapachem, naprawdę. Jest ciekawym. Ale kiedy przychodzi jesień i zima, a to są idealne perfumy na jesień i na zimę, ja chcę właśnie coś takiego ciepłego, otulającego, przyprawowego, delikatnie szczypiącego w nosek. Powiem Wam, że ten pieprzyk jest tutaj świetny. Jednym z twórców jest Louis Turner, z tego co pamiętam. I od razu jak zobaczyłam to nazwisko, sobie pomyślałam, będzie ciekawie. I jest ciekawie. Uważam, że jest ciekawie. Co ja tutaj sobie jeszcze napisałam o nich? A, słuchajcie, no właśnie, obrazy. Dopiero po obejrzeniu kilku filmów w ogóle dowiedziałam się, że jest to linia, która mniej więcej w tym samym czasie wyszła z wersją dla kobiet, znaczy z Angelem. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że one w pewnym momencie, bo to są bardzo męskie perfumy, słuchajcie, bardzo męskie, ale one w pewnym momencie, mam wrażenie, że nabierają takiej delikatnej słodyczy, takiego delikatnego wydźwięku, który miał na przykład Angel Muse albo Angel. I miałam taki obraz. Nie wiem dlaczego. Islandia, słuchajcie, on i ona, on utytłany w tych przyprawach, w tej paczuli, tej ciemnej, gorzkiej czekoladzie i ona stojąca obok, właśnie wypachniona albo Angel Muse, albo Angel. I się zbliżają do siebie i on przez ten uścisk pełen miłości i namiętności przejmuje odrobinkę słodyczy właśnie od niej. Wiem, wariatka, ale słuchajcie, tak mi się one skojarzyły, naprawdę. Nawet sobie pomyślałam, że super by było, gdyby one wyszły razem ze sobą. Jest wersja damska, jest Angel Phantasm. Nie wiem, czy ja powiedziałam, jak one się nazywają z tego wszystkiego, ale one totalnie zupełnie do nich nie pasują. No zupełnie nie pasują. Niestety jest tam troszeczkę tej paczuli, ale wiecie, że Angel poszedł w zupełnie inną stronę, a szkoda.
A mi się wydaje, że właśnie Angel Muse albo Angel świetnie by pasowały do nich. Także moje drogie panie, jeżeli kochacie Angel albo Angel Muse i chcecie, żeby wasz mężczyzna, tak matching do was pasował, zaproponujcie mu właśnie tą kompozycję. Będziecie świetnie, pięknie pachnieć ze sobą. Gwarantuję to Wam, naprawdę gwarantuję. Także przyjrzyjcie im się naprawdę bliżej, przyjrzyjcie. Są mega ciekawe. I teraz kolejna seria, tak, kolejny flanker i ja zawsze mam problem, słuchajcie, z wymawianiem tej nazwy. Jest to Hugo Boss Bottled Absolu. Więc pozwólcie, że <laughs> będę mówiła po prostu Absolu, będzie mi łatwiej. Moi drodzy, wow, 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 wow. Podobał mi się eliksir. Bardzo mi się podobał, ale tutaj to jest taka buteleczka, to jest taki zapach, przy którym mam gęsią skórkę, przy którym mam dreszcze, którym chcę pachnieć. Akordy, posłuchajcie. Ambrowe, balsamiczne, ciepłokorzenne, drzewne i paczulowe. I nuty. Skóra, kadzidło, paczula, mira, dawana i cedr. Matko Boska, co to jest za pięknota. Są przepiękne, przecudne. Wow, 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 wow. Je naniosę tutaj na drugą rękę. I tutaj zdecydowanie i butelka, i atomizer <laughs> są bardzo dobre, choć niektórzy narzekają na atomizerek, ale w porównaniu z tamtymi to jest po prostu cudo. Zanim zacznę Wam o nich opowiadać, nawiążę do pewnej historii. Kiedyś, do tej pory zresztą mam, zapach, który mnie, słuchajcie, uwiódł. Właśnie tym ciepłym, balsamicznym, cudnym charakterem. I chodzi tutaj o Alien Essence Absolu. Zakochałam się w mirrze, która tam była i tą mirrę odnalazłam również tutaj. Szukałam zapachów, które będą podobnie ciepłe, otulające, balsamiczne, słodkie, ale nie przesłodzone, charakterne, gęste. I ja to znalazłam właśnie w tej buteleczce. Naprawdę. Ma piękne, charakterne otwarcie. Podobnie jak w Amenie, otwarcie jest bombowe. Zresztą przyznać muszę szczerze, że W One Gold, widzicie? Boże, w Million Gold też otwarcie jest piękne. W każdym z nich jest piękne, ale to podoba mi się najbardziej. Najbardziej mi się podoba. Jest najbardziej aromatyczne, głębokie, słodkie, ale nie przesłodzone. Wszystko, słuchajcie, idealnie również dopasowane, pięknie zblendowane, cudowne. Zapach z przepiękną skórą, z przepiękną paczulą, z przepiękną mirrą. Jest też tutaj dawana, która powoduje, że ta kompozycja, mimo tego, że jest przyprawowa, trochę drzewna, trochę skórzana, jest też troszeczkę słodka, troszeczkę świeża. Słuchajcie, bombowa. Mimo tego, że to jest zapach dla mężczyzn, uważam, że spokojnie mogłyby go nosić kobiety. Podobną opinię wydaje mi się, że też wyraziłam, jeżeli chodzi o eliksir, ale eliksir jest bardziej męski, bardziej szorstki, a to jest, słuchajcie, czysta perfekcja. Świetna, naprawdę bardzo udana propozycja od Hugo Bossa. Zachwycająca. Ja jestem nimi zachwycona. I każda minuta noszenia tego zapachu sprawiała, że coraz bardziej moje serce zaczęło do nich bić. Ja je chcę mieć. Chcę je mieć i już nawet, słuchajcie, zaczęłam kombinować z łączeniem z innymi zapachami damskimi. Był Eclair, był J'adore L'Or, było też najnowsze Paco Rabanne właśnie One Million Gold for Woman, tak? Świetne, one będą świetne do tego, ale same w sobie są po prostu cudowne. Ten bardzo wyraźny początek przeistacza się później w takie ciepłe, cudowne wnętrze. Naprawdę rewelacyjne. To jest to, słuchajcie, czego szukałam, na co liczyłam, co <laughs> miałam nadzieję, że kiedyś znajdę. To jest dokładnie to. Dokładnie, kropka w kropkę to, co ja chcę. Są piękne. Magnetyczne, intrygujące, przyciągające, uzależniające, wciągające. Słuchajcie, są niesamowite. To jest zapach, który musicie poznać. Musicie koniecznie poznać. Jeżeli podobał Wam się eliksir, myślę, że one też mają duże szanse na to, żeby się spodobać. Mówię, eliksir był trochę bardziej szorstki. Tu jest większe wygładzenie wszystkiego. Jestem pod wielkim wrażeniem. I z tej całej trójcy powiem Wam, że każdy z nich jest trafiony. Tutaj jest świetna paczula z szałwią, z tą ciemną czekoladą, naprawdę rewelacyjna. Tutaj macie przepiękną skórę z mirrą, z dawaną i co tam jeszcze mamy? Też jest paczula. A, nie powiedziałam Wam o kadzidle, to za chwileczkę. No i tutaj bardzo współczesne, ciekawe perfumy. Kadzidło. Ja przepraszam za to, słuchajcie, takie skakanie, ale teraz właśnie zerknęłam. Jest tutaj kadzidło, ale to nie jest kadzidło kościelne, to nie jest kadzidło takie również takie grobowe. Nie, to jest piękne kadzidło, takie dodające charakteru tej kompozycji. Och, ta słodycz, przyjemna słodycz. One nie są słodkie, one nie są ulepne, ale kojarzą mi się z taką słodyczą. Teraz powiecie, że coś gadam, jakieś głupoty, ale z taką słodyczą rodzynkową, ale nie słodycz rodzynkowa ze słodyczy rodzynkowej, bo rodzynki są bardzo słodkie. Chodzi raczej o zapach. No, oszałamiające. Jeszcze tutaj coś wypisałam. A, też. <laughs> Widzicie, dobrze, dobrze jest zajrzeć te notateczki. Niektóre osoby również wyczuwają w otwarciu taki delikatny tytoń albo nawet i czereśnie. Powiem Wam, że coś w tym również musi być, ale są raczej podtony. Ja wyczuwam także taką odrobinkę czekolady. Mówię, być może to chodzi o tą paczulę, tak, która wcale nie jest brzydka, nie jest ziemista, nie jest cuchnąca, nie jest piwniczna, jest po prostu idealna. Może być też paczula czekoladowa. I to prawdopodobnie ja tutaj czuję. Także kochani, ja jestem zakochana w tym ostatnim zapachu. Dwa wcześniejsze również były dobre, były ciekawe. Gdybym miała przeprowadzić raz jeszcze ranking, trzecie miejsce, drugie miejsce i pierwsze miejsce. Na pewno świetne propozycje na prezent. Nadchodzą Mikołajki, zbliżają się Andrzejki, potem Mikołajki, będą święta Bożego Narodzenia, już nie pytacie o jakieś polecajki na prezenty. I z całą pewnością te trzy kompozycje mogę z czystym, spokojnym sercem Wam polecić. Dobre parametry, piękne kompozycje, świetnie noszące się.
Tylko sprawdzać. Oczywiście flakoniki miałam wypożyczone w drogerii Jolka. Pozdrawiam Was, dziewczyny, dziękuję za to, że mogłam je sprawdzić, przetestować. Widzicie, miłość, po prostu miłość znowu się zrodziła w moim sercu. Pozdrawiam jeszcze raz. Do następnego razu. Pa. Drogie panie, koniecznie się im przyjrzyjcie. Panowie, nie ma nic piękniejszego, bardziej przyciągającego, magnetycznego, seksownego, co wyszło w tym roku na rynku. Nie ma. Numer 1.